Oh, take me. I'm a wild one, getting bored out looking for attention.
Dzień dobry, witam Was w tym pięknym dniu. Jest ciepło, co chwilę pada, zaraz świeci słońce, teraz znowu zaczyna padać deszczyk, ale powiem Wam, że naprawdę i tak jest pięknie. Nie narzekam, bo jeszcze nie jest w ogóle zimno. I słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj ten film jest wyjątkowy. Mam zamiar y, zabrać Was do lumpeksu, y, ale że rozpoczynam serię nową na moim kanale i ta seria jest stricte związana z modą, czyli właśnie idziemy do y, taniej odzieży, żeby zobaczyć, czy cokolwiek jest. Stwierdziłam, że jak tylko będę miała możliwość, to będę zapraszała gości. I dzisiaj czekam na wyjątkowego gościa, słuchajcie, z którym się nie widziałam cztery lata i naprawdę jest mi w ogóle tak miło, że się zobaczymy, że O M G, Oli tutaj też czeka i no mam nadzieję, że spędzimy bardzo fajny dzień w tym towarzystwie, także stay tuned! Tam tarara!
Elo! Siemanderko! Ja tak się zawsze stresuję, jak jestem gość na vlogu, wiesz?
Jezu! A wiesz, że ja się pierwszy raz nie stresowałam, jak byłam u ciebie?
Tak?
No, ale pierwszy raz ja zawsze się stresuję strasznie.
Ale ja ogólnie zawsze się stresuję. Ale ja ogólnie się stresuję.
Ale mnie też zawsze krępuje.
O, mamy filtr. Nie widzisz, jakie mamy gładkie ryje?
No to jednak się ustawiło.
Patrz, middle, ustawiło się, no.
To nic.
Photoshop, jakby co, mamy Photoshop.
Ale bo właśnie Ewa... Tęcza, ciocia.
Jaka piękna.
Chodź, pokaż tęczę, pokażemy do filmu. No, pokaż. A, nie pokażę. Zaraz wam pokażemy. Dostałam od Ewy Lusha. Jezu, po prostu mi brakuje tego sklepu w Polsce.
No, nie będzie.
Wiesz, że...
Ale przez Niemcy można zamawiać do Polski.
Ale Ewa, wiesz, że ja się kiedyś nawet interesowałam, żeby otworzyć Lusha w Polsce?
Nie da się, bo ja pytałam.
Ja, ja, ja. Ale, no, ale właśnie i tam było normalnie napisane, że nie jest ta marka zainteresowana wejściem na polski rynek. Ale dlaczego?
Tak, dlatego, że ja się pytałam. Ogólnie nie ma Lusha dlatego, dlatego, że Lush, zauważyłaś, że nigdy tam nie ma promocji. Tam wszystko jest bardzo drogie i tam nigdy nie ma promocji. Nie ma minus dziesięć procent, nie ma nigdy.
Ale...
I ja się ich pytałam i oni powiedzieli, że oni mają też taką, y, oni dużo płacą na godzinę swoim pracownikom. Oni płacą, co minimalne jest osiem pięćdziesiąt, to oni płacą chyba jedenaście funtów.
Okej. No. No.
I oni powiedzieli, że po prostu to jest minimum, ile oni zapłacą pracownikom, więc zawsze pracownik jest u nich na pierwszym miejscu. Dlatego, że oni płacą wysokie ym, wypłaty pracownikom, dlatego też nie ma promocji, bo oni stawiają pracowników na pierwszym miejscu.
No to też super. Je, wiem.
I oni powiedzieli, że jak oni chcieli do Polski to wejść, to nikt tyle pracownikowi w sklepie po prostu nie zapłaci, bo to jest sześćdziesiąt złotych na godzinę.
Wow.
Jak mają takie swoje przepisy, więc jakby otworzyli Lusha w Polsce, to by musieli tyle płacić.
Ale wiesz, że na przykład y, widziałam kilka razy u nich promocje i to są promocje zazwyczaj albo po y, kalendarzu adwentowym, że jak są te kalendarze adwentowe z tymi kulami, tu jest Oli.
Mhm. Chociaż ostatnio kalendarz adwentowy się w trzydzieści sekund wyprzedał podobno.
O. Albo te na przykład halloweenowe rzeczy, że jak im nie zejdą, to czasami to jest na promce faktycznie, no ale wiecie, to i tak się sprzeda.
Aha, no to może tak. No tak, ale nie ma czegoś takiego, że macie właśnie promocję tak regularnie.
Lush is lush. Ale pokażę Wam, zanim jeszcze te kule wszystkie będą rozsypane w pył przez mojego Oliwiera, pokażę Wam, co mi Ewa przywiozła. Po prostu cieszę się mega.
No, chodź, pokażemy, bo już widzę, że jedna jest na leżaku.
Idźmy, no.
Oli już trochę nam tutaj wypaćkał, ale to nic. To jest kula matcha. Tak pięknie pachnie.
Komfort. W sensie tak jak komforter, tylko komforter jest y, o zapachu gumy balonowej, a to jest nowy, no.
Tak. Tak. Zobaczcie, bo to jest duże w ogóle. Tu jest ręka, a tu jest ten komforter.
Ja tego kiedyś używałam na jeden raz, a to jest chyba na...
Jezu, no co ty?
On mi powiedział, że to jest chyba osiem albo więcej.
No, ale ja też tak daję, wiesz?
Ja mówię, nie, kupuję w tym laszu drogo, gdzie jedna kąpiel, wiesz, a to się podobno...
Tak.
Idę.
Ciocia, idź tam zobacz, co, co to za pomysł wpadł do głowy. Zobaczcie, tu jest też taki komforter, to jest w sumie tęcza rainbow. Pachnie jak cukierki pudrowe, już właśnie wcześniej z Ewą e, otwierałyśmy. I cały open box jest u niej na kanale, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak otwierałyśmy tą paczkę z Lusha, to zostawiam Wam link do tego filmu y, pod moim. Tutaj dostałam takie mydełko y, handmade, y, też już właśnie wypalcowane przez Oliwierka, y, winogronowe. Tutaj mamy kulę i słuchajcie, ta kula też na kilka razy spokojnie nam wystarczy. To jest taka kula ym, różowa i już Wam mówię, co to dokładnie jest. Gdzieś tu była naklejka. To jest chyba, wiecie co, ym, taka z takim mini, mini brokatem w środku i taka mocno nawilżająca, duża babeczka. I gwóźdź programu, gwóźdź programu to jest Roots, y, czyli Scalp Treatment. To jest nic innego jak ta y, maska. Tak, jest tu mydełko. No, weź sobie mydełko. No, niech sobie umyje tym ręce. To jest odżywka, którą nakładamy na skórę głowy. trzydzieści minut w niej jesteśmy i później standardowo myjemy włosy, tak jak, tak jak, no wiecie, zwykłe mycie głowy po prostu. Natomiast ona trochę tak mrowi, daje uczucie no takiego chłodzenia, jakbyśmy miały trochę lodu na głowie, no ale naprawdę to, jak to działa, zobaczcie sobie w ogóle na internecie gdzieś w Google Roots Before and After, jak ludziom po tym rosną włosy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie zobaczcie. We Włoszech wiem, że to się nazywa Radici. Jest tak ciepło, idziemy z Ewą do lumpeksu. To jest moja misja, żeby zabrać każdego mojego gościa, który oczywiście tylko chce, bo nie każdy chodzi po lumpeksach.
Ja nie umiem wózka prowadzić, by the way, czekaj, muszę dwoma rękami.
O, Ewa nie umie prowadzić wózka, ale ją nauczymy. Misja jest taka, aby każdego mojego gościa zabrać do lumpeksu i robić takie zakupy na live.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Żeby robić takie zakupy na live i zabierać właśnie tych, którzy do mnie przyjeżdżają na zakupy do taniej odzieży. W ogóle to, czy ty już byłaś w lumpeksie w Polsce?
Oczywiście będzie haul, tylko nie mam czasu go nagrać, bo mnie nie ma w domu ogólnie, ale mam chyba z pięć płaszczy, narzutek, jakichś takich rzeczy jesiennych.
Płaszczy? A jak to będziesz później paczkę nadawać, czy co?
Tak, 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 tak. No przecież mam chyba o, dwa, cztery, sześć, siedem torebek mam nowych od Bigory, więc też je będę musiała jakoś wysłać.
A, paczkę. A, no, ale w każdym razie tędy idziemy sobie do lumpeksu.
Także no. Jezus, ja tego dziecka nie chcę dzisiaj zabić. <laughs>
<laughs> Spokojnie, super, super ci idzie, super ci idzie.
O Jezu, żyjesz, Oli?
W każdym razie idziemy, zobaczymy, co będzie ciekawego. Mam nadzieję, że coś kupisz.
A ja pachnę gofrem.
Tak.
Karola ma e, perfumy Diora, które jak weszłam do niej do domu, mówię, robi mi gofry. A to jej zapach. Co prawda on nie pachnie goframi w ogóle, ale ja mam takie...
A tu się okazało, że, że postawiłam ci ptasie mleczko tylko. Ale zamówiłam burgery, najlepsze w Mielcu. Mam nadzieję, że te zakupy będą owocne. No i co? I że ta moja seria, bo chcę rozpocząć taką serię u mnie na kanale, że sama raz na jakiś czas idę do lumpeksu i patrzę, co tam jest, przeglądam sezonowo, na przykład jak jest jesień, no to jakieś tam płaszcze.
Mhm. Kocham jesień.
No ja też, bo to jest taka najbardziej chyba modowa pora roku, co?
Tylko że wiesz, pumpkin spice latte w Starbuniu to mrożone jeszcze się pije, bo jest tak ciepło.
Tak, ale szczerze, nie wiem, z dwadzieścia pięć stopni jest dzisiaj? A zobacz, ty przyjechałaś do mnie w płaszczu.
No. Tak.
Ale ten płaszcz też jest cienki, nie?
Cieniutki na szczęście, no.
No, ja już jestem spocona, ta.
No bo rano było zimno ogólnie.
Tak, tak, bo rano jest...
Się tak zmienia.
Słuchaj, kiedyś ktoś mi powiedział, że od Anki, czyli imienin Anki, a są w sierpniu, od Anki zimne noce i poranki.
No.
Także to się sprawdza, <laughs> naprawdę.
Aha, no tak, wieczorem też jest zimno.
Tak, no.
Wieczorem już tak dwudziesta, dwudziesta pierwsza to już jest zimno, no.
Tak. Dobra, idziemy, zabierzemy, zaraz pokażemy, co tam, co tam w lumpie słychać i mam nadzieję, że kupimy coś fajnego.
I dziecko przeżyje.
Mój gość dostał ode mnie jedną kurtkę, zaraz będziemy przymierzać, ale powiem Ci, że kolor jest mega.
Mój.
Twój.
Tak jest. Będę mierzyć.
Kolor jest mega. I no, na razie widzę bardzo dużo dzisiaj jest płaszczy i nie wiem czasami, czy to nie jest dzień dostaw.
Fajny sweter żul. Tylko że szary, ale fajny, taki duży.
Ale czemu? Tobie będzie ładnie w szarym, czy nie?
Mi nie, tobie.
Ja kocham szare, no. Zobacz, od razu mi się o, y, oko wyostrza, jak mam właśnie y, taką piękną szarość.
Ale ładny jest ten sweter. No.
No powiem Wam, że widzę bardzo dużo fajnych takich okryć wierzchnich i swetrów. Więc będziemy sobie przeglądać.
Patrz, taki kapok bez rękawnik. Też fajny.
Bardzo ładny kolor. A pokaż skład.
No, już bardziej...
Ja Ci powiem, że często właśnie w y, lumpeksach można takie składy, że normalnie, nie wiem, w Massimo Dutti jakieś sześćset złotych byśmy...
Tata przyszedł.
Tata przyszedł. Siedzimy jak za starych, dobrych czasów po prostu, zobaczcie, o.
Tak.
I będziemy testować burgery. Burgery z bunkra, z Mielca. Dobre są burgery u Was w Manchesterze?
E,
Jakie są w ogóle?
wiesz co? W Manchesterze było jest bardzo dużo knajp. To jest zaraz po Londynie drugie takie właśnie knajpowe miasto.
No. No.
Jest też taki program na Netflixie One Million, Million Dollar Restaurant, coś takiego.
No.
I to właśnie w Manchesterze jest nagrywane. Taki program, no nieważne, ale fajny na, na Netflixie. I właśnie jest bardzo dużo restauracji. Jest taka knajpa, nie jadłam tam nigdy burgerów, ale widziałam. Jest knajpa, która się nazywa Archie's. Wysłałam ci jakieś takie różowe. I tam mają frytki z Cheetosami.
A, wiem! Jezu, wiem.
Jezu, musimy pojechać.
Ale jestem ciekawa twojej opinii o tym burgerze.
Mmm, dobre.
Taki domowy.
Mhm.
McDonald's się nie umywa.
Ale jest przepyszne. To mięso.
I spicy.
Właśnie on jest, y, bardzo dużo ma jalapeno.
Mmm.
Jak ktoś lubi.
Kocham jalapeno.
Ja też.
Mmm, jaki słodki sos. Z ketchup z majonezem. Najlepszy sos na świecie.
Mhm.
<laughs> Pycha.
Najlepszy, no. Ja w ogóle praktycznie nie jem mięsa, wiesz co?
Ja też mniej. Naprawdę.
Mhm.
Kiedyś to mój Mati, on jest taki, że on musiał mieć, wiesz, pięć razy dziennie mięso.
Ale wiesz co?
Ale już się odzwyczaił.
Dużo ludzi tak przestaje jeść mięso, nie wiem.
Tak. Ale znowu z drugiej strony dawniej się jadło mięso raz w tygodniu.
Tak.
Na niedzielę. To to jakieś łazanki były, makaron z serem.
Mhm.
W dupach nam się poprzewracało po prostu.
Ale to prawda.
No.
Ja jak przypomnę sobie, jak byłam mała, leniwe, jakieś pampuchy, yy, kluski z serem, racuchy.
Mhm. Racuchy, naleśniki.
A kotlecik był w niedzielę schabowy.
Tak.
<laughs> Mhm.
Albo jakąś roladę. Nie, ale pyszny.
Jezu, dla mnie to jest najlepszy burger.
Ale bułka zajebista. Taka niby miękka, ale twarda.
No. Ej, <laughs> poczekaj, czy ja na początku, jak przyjechałam, powiedziałam, że nie jem z bułką?
Ale miękka. No. A jeszcze myślę, a nie odzywam się.
<laughs> Zawsze, zawsze to samo. Mhm.
Ale jakbyś to jadła bez bułki?
Mm, nie wiem.
Co ty, stara. To jak jeść burgera bez bułki, to jak jeść schabowego bez panierki. Albo bez mięsa.
No.
Nawet.
Albo rosół bez makaronu.
Dokładnie. Fajna kurteczka. Ale nie jestem przekonana. Ale porządna, bo ona ma prawdziwy pierz z kaczki.
Ale wiesz, że mówi się, że jak ktoś nie jest przekonany do czegoś, to że nie będzie w tym chodził. Ale bardzo mi się w niej podoba.
No. Jakby miała kaptur, to też by było spoko. Ale mi się nie podoba ta... Chciałabym, żeby była po prostu trochę krótsza może.
Wiem. Ale widać, że jest porządna, wiesz?
Wiesz, o co mi chodzi?
Naprawdę widać, że to jest, że to jest porządna kurtka.
No. Bo i tak z tyłu robi ze mnie pięćset kilo.
Ale wiesz co, nie, bo też tak stoisz. Jak się nie garbisz, to jest bardzo ładnie.
Oh, take me. I'm a wild one.
Massimo Dutti. Jest.
Nie. Nie.
No.
Massimo?
No. K.
Słuchajcie, właśnie. I to jest to. Jest to. Widzisz, jakie będziesz miała wspomnienia z Mielca?
L trzydzieści cztery i to jest prawdziwa lamb wool. Wełniana sto procent.
Posłuchajcie, to jest alpaka.
Aha, alpaka, nie widzę do góry nogami.
To jest sześć stówek. Sześć stówek w Massimo.
No to słuchaj, no jak będę wyglądać jak alpaka, to biorę białą koszulę, dżinsy.
Ale to jest piękne.
To jest duże bardzo w ogóle.
To jest piękne.
To jest L K. Ja mam rozmiar tak szesnaście.
Ale... Ale piękne. To jest piękne. Wiesz, na jesień.
Brać?
To jest po prostu śliczne. To jest nawet, zobacz, y, alpaka, wełna z alpaki.
Mhm.
I jak ci się to...
Bardzo droga.
Yy,
Mam pod spodem aparat jakby co. Nawet do tych spodni. Tylko długi rękaw, nie?
tak, bardzo ładnie. O tak do tej stylówki. Białe spodenki i ten sweterek śliczny.
Idę do lusterka.
Oh, take me. I'm a wild One, getting bored out looking for attention.
To jest bardzo ciekawe. Nie wiem.
No cute.
Hmm?
Ale to zniszczone.
Tak, zniszczony. Marzy mi się taki golf. Taki idealny świąteczny golf. Wiesz, o jakim mówię? Myślę. Tak. Brzydki sweter, no. Idealne określenie.
No nie, no nie jest takie złe.
You really are a different taste. I love that I don't know your name.
Jest jakieś piękne.
Fajna, no. Bo nie wiem, czy to jest męska, czy damska?
Piękna koszula. Męska koszula i to naprawdę śliczna, zobaczcie. Widać, że ona jest taliowana.
Do tego by fajnie wyglądało. To jest damska myśl?
We, ale to co? Nawet jak może być męska. Ja na przykład mam męskie koszule białe. Weź sobie ją zobacz. Jakość jest super. I serio, z tym twoim kaszmirkiem.
No.
Oj, alpaczką, przepraszam, alpaczką.
Ale brudne. To mogę nie zjeść.
O, Ewa. Czy u ciebie kiedyś też dziewczyny chodziły w czymś takim po szkole?
Tak, w gimnazjum.
Musisz to zaprezentować, zobaczcie. Niech rzuci kamieniem <laughs> ktoś, kto nie miał kiedyś takiej bluzy.
Ja takiego nie miałam, ale miałam podobny z ósemką.
No może nie konkretnie taką miałam, ale coś...
Halówki, coś w tym stylu.
Miałam chyba taką brązową z takim misiem w środku.
Tak. I ona chyba jest właśnie z dwa tysiące siódmego. Albo wcześniej, dwa tysiące drugiego.
Tak.
Ale wraca do mody. Karolina jest zachwycona, ja nie.
<laughs> Taką mam, ale to jest, słuchaj, czterdzieści cztery czterdzieści sześć.
Nie wygląda na taką dużą.
Weź troszkę, o, w dół. O! No w sumie nie wygląda, ale ma...
Ale ładny kolor. Mm, nie masz bluzę.
Właśnie kolor jest śliczny.
W sumie? No nie wygląda najgorzej, powiem ci. Tylko że masz bluzę, więc jak pod spód byś miała coś cienkiego.
Ale kurczę, fajne są te tweedowe marynarki.
Ładne, taki Chanel.
No.
Paseczkiem.
Kurczę.
Nie no, widać, że jest za duża.
No, ale, ale jest fajna.
Jakby była dłuższa, to by była idealna.
Ale jest fajna.
Ale ładnie wygląda. No, wygląda ładnie.
Jest fajna i...
Z tyłu też fajnie wygląda.
Powiem ci na przykład... Trochę mi się nie chce jej zmniejszać, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Ale naprawdę jest to... Jest...
Do jasnych jeansów, do białej bluzki.
Pokażę wam, co mi Ewa znalazła. Mam dwie rzeczy od Ewy. Jedną mi odstąpiła.
Cute.
Zobaczcie, jaka ładna. Naprawdę bardzo ładna.
Z pufkami.
No, widać, że to jest taka porządna rzecz. Suzy, co? Petit. I dostałam taki sweterek.
No, sweter jest też sztos.
Ten sweter jest taki twoje kolory, co? W sensie
W sensie taki, taki ciepły szary, ale szary, ładny, no.
taki trochę żul, ale ładny. Taki trochę właśnie tak.
Taki kamienny. Kojarzy mi się z kamieniem.
To nie wiem, czy to nie są takie mocne lata dziewięćdziesiąte z tym napisów.
Są, no.
No.
Scandi trochę też.
No, ale tak, ten odwieszam, bo nie chcemy za dużo ubrań.
A tamten ładniejszy.
A ta koszula Bardzo mi się podoba. Ona jest troszkę w takim starszym stylu. Nie, nie wiem jak to.
Gdzie lata dziewięćdziesiąte trochę, no.
No. Nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Ale ładne jest.
No musiałabym to zmierzyć. Skład zobaczymy jeszcze, ale to...
Na bank sto procent poliester.
No nawet nie ma składu, jakaś marka Mona, nie wiem.
No. Mona.
Nie wiem. Dobra, w ogóle to nam się czas kończy.
No.
Kończy nam się czas i po Ewę zaraz przyjeżdżają rodzice, ale mam nadzieję, że coś tam mamy.
No. Coś tam mamy.
Poka mi się jeszcze tutaj, coś tam mamy i w ogóle
Mam, czuję cebulę na, <laughs> po tym burgerze.
ja jalapeno. <laughs> Ale mamy fajne rzeczy.
Mamy fajne rzeczy. Ja mam fajny sweterek Massimo Dutti z alpaki.
Yy, zrobisz haul z Polski, z Ciuchulandów?
Tak, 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 oczywiście, że tak.
Powiem Ci, że oto jest łup.
Łup, naprawdę.
Naprawdę to jest łup.
No, a jak ładnie do tych paznokci pasuje. Jeszcze jak się opalę, to w ogóle będzie sztos.
Bardzo.
No, bo to jest właśnie taki szary, ale taki beżowy szary.
Piękny w ogóle i splot cały kolor. No i słuchajcie, Massimo, właśnie dlatego kochamy lumpy. Po prostu to jest lumpy for life.
Tak. No, do tej torebki będzie ładnie wyglądał, tak teraz sobie porównuję.
Dobra.
O, do koloru.
Ta torebka będzie moja. Dzisiaj wieczorem.
Hmm.
Mówisz, że są zniżki jakieś na Bigorni?
<clears throat> Wiesz, co jest coś takiego chyba, że jak zamówisz dwie albo trzy, jak zamówisz trzy, to trzecia jest trzydzieści procent więcej, e, taniej. To się opłaca kilka kupować, na przykład z kimś.
O! No, to zapytam się mojej przyjaciółki, czy na przykład by nie chciała. Pewnie, że tak. Jejku, kończymy tego y, vloga. W sumie to, to jest ponoć, to ma być moja nowa seria na kanale, że zabieram gości, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak. Lump vlog.
Tak, to jest taki lump vlog, ale w sumie to cieszę się, cieszę się, że wyjeżdżasz z Mielca z Massimo.
Tak, będę miała pamiątkę z naszego spotkania.
No, naprawdę, no i taka pamiątka. Ja idę mierzyć to wszystko i jeszcze sobie pogadamy chwilkę, bo wiecie, jak to jest. Za krótko się widziałyśmy.
No, niestety.
Ja muszę do ciebie do Tarnowa jeszcze przyjechać, żeby się nagadać i na kawkę, i z Matim przede wszystkim, żeby się chłopaki spotkali.
Tak. Tak. Tak.
Dobra, to dziękujemy Wam bardzo. Ja pokażę Wam jeszcze później podsumowanie, czy coś kupiłam tutaj, czy nie. I do później. Słuchajcie, nie do końca to może był mój dzień do ym, chodzenia po lumpeksach. W sensie super mi się chodziło i w ogóle fajnie spędziłyśmy sobie czas. E, ale powiem Wam, że jakoś tak nic za bardzo y, konkretnego nie upolowałam. Kupiłam marynarkę, którą widziałyście na przebitkach. Widzieliście na przebitkach tą taką różową, F, ym, taką tweedową. Wzięłam ją, bo stwierdziłam, że co się okazało, wszystko było tego dnia po pięć złotych, <laughs> więc z Ewą mówimy, dobra, za piątkę, mega. Więc wzięłam tą tweedową marynarkę, ale ona była chyba rozmiar czterdzieści cztery. Trochę mi się nie chciało jej przerabiać, bo aż nie była nie wiadomo jaka, więc mówię, dobra, za piątkę to ja ją wezmę, wezmę ją mamie, jak jej się nie spodoba, to po prostu sobie komuś odda albo cokolwiek. Więc wzięłam właśnie tą tweedową marynarkę, którą widzieliście na przebitkach. No ona była tutaj gdzieś za duża i w ogóle, no ale mówię, dobra, spoko. I powiem Wam, że Ewa namówiła mnie do jednej rzeczy i wzięłam ją właśnie W sumie z Ewą mi się kojarzą mega takie swetry. Ona lubi taką szarość, trochę takie brązy, takie mm, swetrożule, natomiast ten no nie jest taki do końca swetrożulem, dlatego że jest mały, jest obcisły dosyć, więc to będzie bardziej taki, bym powiedziała, mm, świąteczny sweter, coś takiego. Bardzo ładnie można go wystylizować i zaraz Wam pokażę z bliska jego fakturę, dlatego że jest w takie warkocze, więc to też jest akurat mega super. Ja akurat w tym sezonie bardzo stawiam na szarość, no jakoś wybitnie mi się dobrze w niej chodzi, więc myślę sobie spoko. Jeżeli chodzi o firmę, to jest po prostu sweter z H and M-u, więc on też był za piątkę. Mówię, za piątkę to ja sobie go wezmę, bo powiem Wam, że jak ja sobie na przykład go wpuszczę w takie dżinsy, jak na przykład teraz widzicie, zobaczcie, jaka się fajna robi stylówka, więc akurat em, bardzo mi się to podoba. Stricte powiem Wam, że nie będę go Wam teraz zakładała, dlatego że chyba do końca nie ma sensu, żeby go ubierać, po prostu wiecie, jak on y, wygląda. Rozmiar, jaki udało mi się upolować, to jest, słuchajcie, mm, S, więc akurat spoko, dobrze, że to nie jest X S, bo X S wiem, że na pewno byłby za mały. Upolowałam jeszcze jedną rzecz i to jest bluzka, która jest mocno vintage. Jak, y, w ogóle chyba Ewa ją miała. Tak, Ewa ją miała. Ewa ją oglądała i ja mówię, bierzesz ją, że super, a ona mówi, nie, nie, no co ty, że będzie na mnie za mała. I to jest w ogóle jakaś szóstka, więc mniejszy rozmiar. Suzy Petits. Nie wiem, słuchajcie, co to jest w ogóle za marka, ale pewnie Wy mi powiecie, bo e, często dostaję od Was takie informacje, ale powiem Wam, że to jest taki mocny vintage, ale strasznie mi się ta bluzka spodoba i uwierzcie mi, że ona na żywo wygląda dużo lepiej niż teraz ja widzę w kamerze. Trzeba ją dobrze wystylizować. Rękaw jest krótki, ma poduszki i y, będą te ramiona tutaj przeskalowane. Wiecie, jak ja widzę na przykład tą koszulę pod jakąś marynarę wielką albo do jakichś białych spodni. Super będzie, albo w ogóle do skórzanych spodni. To całkowicie zmieni y, postać. Jeszcze najlepiej, jakby te skórzane spodnie były takie nieco za duże, to wow, naprawdę ona będzie piękna. Z tyłu jest taliowana, więc to też mi się podoba. No ogólnie jest mała. Super, powiem Wam, że, y, że naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobała akurat w ciuchu. No natomiast, jeżeli chodzi o Ewę, Ewa upolowała tego dnia sweter z Massimo Dutti, który też był <laughs> za piątkę. I on tam w ogóle chyba w składzie był dziewięćdziesiąt procent kaszmir, coś takiego. Ja już, już do końca nie pamiętam, ale powiem Wam, że w ogóle mówię, what, za piątkę Massimo Dutti. Wiecie, ile kosztują swetry w Massimo, więc to był super deal, jaki udało nam się zrobić. I słuchajcie, co jeszcze? A to to, że znalazłam super kurtkę Ewie i nie wiem, czy ona będzie u mnie na kanale, czy będzie na kanale u Ewy. W każdym razie mam nadzieję, że zobaczycie ją tam gdzieś.
Piękna, kaki, super wypełnienie, w ogóle widać było, że to była na maksa porządna rzecz. I Ewa na początku nie była przekonana co do niej, a później mówi, kurde, za piątkę, za piątkę biorę ją. Więc miała się jeszcze nad nią zastanowić, ale za piątkę też ją sobie wzięła, przepiękna i w ogóle ślicznie jej w niej było, więc mam nadzieję, że sobie ją ostatecznie zostawi. No i co? Tyle. Mam nadzieję, że taki mój kolejny odcinek z moim gościem Wam się spodobał. Od razu zapowiadam, że będzie kolejny i już jest nagrany z kolejnym gościem, więc też mam nadzieję, że Wam się spodoba. No ale dzisiaj też dajcie mi znać, z jakiego jesteście miasta i do jakich lumpeksów chodzicie, bo powiem że Wam, że naprawdę na maksa są podzielone opinie. Jedne osoby mówią, że u nich w miastach nic nie ma, drugie mówią, że z kolei jest u nich na maksa drogo, trzecie mówią, że kochają lumpeksy i są najlepsze ever, więc dajcie mi znać w ogóle, gdzie kupujecie, jakie lumpeksy najbardziej lubicie i przede wszystkim z jakiego miasta, bo myślę, że jest bardzo duży rozstrzał, jeżeli chodzi o miejscowości i ja też już to zauważyłam. W następnym odcinku zobaczycie, jak byłam zaskoczona cenami. Więc tyle, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Buziaki, pa!